<laughs> O, cześć, witam was bardzo serdecznie, jest wtorek i zaczynamy nowy odcinek. Dzisiaj, kochani, chcieliście, żebym pograł w dinozaury. Na Facebooku tak wylosowaliście, no to będę grał w dinozaury. Dzisiaj nigdzie nie idę, słuchajcie, z domu nie wychodzę, bo jest kurde, tak jakoś mi się dobrze w domu siedzi, wakacje się zaczęły, to se pogram, nie? Dobra, to zapraszam was na let's play z dinozaurów. <laughs> Idziemy do kompa, chodźcie. O, i teraz do kompa sobie siadamy, kurde, i gramy. <laughs> Dobra, to tak trzeba, okej, to tak trzeba włączyć kompa. Uwaga, cyk! O, jest! <laughs> Dinozaurły! <laughs> Dobra, to teraz jeszcze headphonesy muszę zmienić. Poczekajcie, zaraz muszę sobie znaleźć moje te, o, słuchawery. Super, dobra, jest mikrofon. Dobra, green screena trzeba odpalić, odpalamy green screena. I elo, słuchajcie, jedziemy z dinozaurami. <laughs> I witam cię w Lego, szanowny kolego. Ole, kurde, co tu się dzieje? I wyskoczy z lasu Tyrannosaurus Rexus pewnie! Aha, to była świnia. Dobra, niepotrzebnie od razu spodziewałem się Tyrannosaurusa Rexa. Teraz będzie na pewno! Teraz na pewno wyjdzie Tyrannosaurus Rexus! O, idzie! A nie! To skrzynka! Czy to Batman? Czy to samolot? Nie, to skrzynka! Ale skrzynka... Tam w środku są chyba dinozaury! Kurde, wszyscy się boją, uciekają! Ale uciekł! <laughs> Paralizatory pełna moc! To kiepskie aha, paralizatory. <laughs> Dobra, <laughs> śmieszni są. <laughs> Okej. O kurczę, ale klimacior robi to światło. No, mamy do czynienia tutaj na... Tam w środku siedzą dinozaury. A my musimy te dinozaury stamtąd przetransportować pewnie. Dobra, to jest pan, który się nazywa Szary, a to jest pan niebieski. I teraz słuchajcie, będziemy zbierali wszystko w tym let's playu, więc się nie denerwujcie, bo będę tutaj robił znajdźki, ale to po prostu... Lubię te znajdźki w Lego. Patrzcie, ten loda wcina. Ten loda wcina.
Sorry, there's no way to get up to the raptor pen until the new generator gets unpacked and built.
Dobrze, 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 dobrze. Musimy zamontować nowy generator, czyli to. Okej, i teraz robimy tu ky. I patrzcie, on składa z klocków Lego, ale bym się poskładał, tak one tak klikają, zarobiście.
You have to kickstart it with your sunrod.
Jejku, zaraz zwariuję. Dobra, teraz trzeba to uruchomić. Wkładamy nasz harpun. O. I elegancko. I drabinka się wysunęła.
Oh, yeah. By the way, whatever you do, don't try licking the ends of these things. Eesh.
Dobra, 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 dobra. Ja ci tu nie będę... O, rozwalimy se to. Przepraszam panowie, ale my tu sprzątamy. Są rzeczy ważne i ważniejsze, przepraszam. Potrzebujemy dużo pieniędzy pozbierać, tak jest. Bo my jesteśmy znajdźkowcy. Czy tutaj też są jakieś... O, patrzcie, myszka, jaka mysz zarąbista. Nawet tutaj są takie myszy biegające, to jest epickie, dobra. Tu w O, i proszę, w zakamarkach oczywiście jakieś... Jeszcze te pieniążki zebrać. O. Nie ma jedzenia, potrzebujemy pieniędzy. Potrzebujemy pieniędzy do transportu. Przepraszam panowie, ale koniec z kawą. Nie owalamy się tutaj. Tylko pracujemy, przyszliśmy tutaj pracować. Dobra, wyzbieram wszystko. Co, ja tak cały las mogę skopać? Nie no, bez przesady by to było. Dobra, o, jeszcze tu jest. O, tu jest jeszcze, dobra. Możemy przystąpić do przejścia na górę, bo już wszystko tutaj wycochraliśmy. Cochramy dalej. Cochramy dalej. Cześć panowie, zaraz was uratujemy, nie przejmujcie się. Tutaj. Dobra, dobra. Pierwszy generator odpalamy. Generator prądu zarąbisty.
Come on, who tore up the cage track? I tell you, that raptor ain't budging until it gets fixed.
Najbardziej mnie jara to, że to wszystko da się zbudować. W prawdziwym Lego. To jest najbardziej jarająca sprawa. Jakbyście chcieli, to byście sobie mogli to zbudować. Te elementy. Zbieramy, zbieramy. Wszystko tu pozbierane? Jeszcze to Lego nie pozbierane. Pozbierać, pozbierać, pozbierać wszystko dokładnie. Co my tu mamy dalej robić? Co my tu dalej mamy robić? Teraz to Lego zbieramy.
So, do you know what we do if the raptor escapes?
Ciachu, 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 ciachu. Patrzcie, tam jest klatka. Klatka dinozaurów. Masakryczna klatka dinozaurów. Gdyby takie dinozaury żyły, to każdy by chciał iść do takiego parku i mówić: wiecie co wam powiem? Przecież my na naszej kolonii, na której ja będę, mamy dinozaury. <laughs> My właśnie z Kajkiem robimy obóz z dinozaurami. Normalnie prawdziwe dinozaury są na naszej kolonii. To jest jedyna w Polsce kolonia z dinozaurami. I ja nie żartuję. Robimy to w Bałtowskim Parku Jurajskim. No, sprawdźcie sobie na stronie tubehouse.pl. My mamy prawdziwe dinozaury. Nawet tak tego nie skojarzyłem w sumie. <laughs> A to przecież jest też gra o dinozaurach. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś do rozbicia. Okejko. A co tu jest? O, tu jest coś. Uwaga, nie mogę tego otworzyć. To podstępne. A tutaj dlaczego nie mogę tego otworzyć? No nic, w każdym razie szukamy dalej. Czy tutaj mamy jeszcze jakieś znajdziochy? Wszystkie znajdziochy poszukane. Dobra, zmieniamy pana, ponieważ pan musi wycelować. Patrzcie, pan musi wycelować w to. Bum. A nie, jeszcze przecież jeden generator się ostał. Czy ja włączyłem tamten? Nie, włączony jest, dobra. No to pan musi tu pozbierać. I on układa tą ścieżkę, bo ona jest zepsuta. Okej.
Tutaj ma teczkę, bo jest pan tropiciel. On tropi, słuchajcie, dinozaury. Idzie po ich śladach, zobacz. Tropi dinozaury, tropi, tropi. Tropi, tropi te dinozaury. O, i na czworaka tropi i suka! I suka, co on tam znajdzie?
How does this panel work again?
I jest! Dokształca tą drogę dalej. Ale mega. No uwaga, chłopaki, pchać! O! Ostrożnie, ostrożnie. Uwaga, jeszcze raz! I hops! No, dobra, widać, że trzeba chłopakom pomóc. Dawaj! Johnson! Dawaj, Jacksonie, Johnsoniec, jak się tam nazywasz. Filmu niestety nie oglądałem. No, pchamy!
Here's a little knowledge for you.
Przestań mnie denerwować! Nie, właśnie tego. Dobra, czym się tu pcha? A, po prostu się podchodzi i się pcha. Dobra, pchamy, chłopaki! Nasze dinozaury dotransportowujemy do takiej specjalnej śluzy. I weszły w śluzę, dobra.
Cage ladder's jammed. Somebody punch in the security code again, will ya?
O kurde, zamknął skrzynkę. I co? Okej. Coś tutaj chyba poszło nie tak.
Good luck. I can't figure that panel out at all.
Coś tu poszło nie tak. Chyba tutaj kto inny musi przyjść. Dawaj ty. Dobra, ty musisz, no. O kurde. What? Co to być ma? No, rozkminiamy to. Co to jest? O, o. Aha. Dobra, rozumiem, rozumiem, to jest hasło. Uwaga. Do góry, tam, do góry. Haha, rozkminione. O kurde, patrzcie. Weszły? Weszły do środka. Tu jest drabina. Aha, to musimy zasilić tym panem. Chodź tutaj, zasilaj to, patrz. O tak. O kurde, podnieśliśmy zasłonę. O! O ja! <laughs> O! Popsuł kiełbasę! O kurde! O kurde! Puść tą kiełbasę! O kurde.
Shooter! Shooter!
Moja kiełbasa! <laughs> Już prawie do niej strzelali, ale tu kiełbasa jednak.
Velociraptor?
No, not Velociraptor.
Nie, to nie Velociraptor. Ale ta gra ma dynamikę. Epicko. <laughs>
Maybe one of the other dig sites has turned up something.
No. Ej, to pan powinien panią pod rękę trzymać, a nie na odwrót. Kurde, powiem wam, że nieźle, nieźle. Dobra, słuchajcie. No to troszkę pograliśmy, <laughs> cholercia. Troszkę pograliśmy, to teraz czas się pożegnać. Czekajcie, tylko sobie wyłączę green screen, zejdę na dół i się pożegnamy. <laughs> Gdzie jest ta wajcha? O, dobra, i schodzimy na dół. Kurde, już idę, już się z wami żegnam. Ach. No kochani, mam nadzieję, że wam się podobały takie let's playe. Ja sobie siedzę w moim domu, gram. Na razie Wladimir nic nie łobuzuje, także kurde, na razie jest spokój święty. Moi pracownicy tam zbierają mlecze i zaczyna się to wszystko rozwijać. Cieszę się, że byliście, zostawcie subskrypcję i napiszcie koniecznie, czy chcecie następne Lego asy, nie? Na przykład jutro, żeby był następny odcinek z Lego. Ja was pozdrawiam, trzymajcie się, no i mam nadzieję, że śledzicie stronę sidfriends.pl, żeby ewentualne ruchy Wladimira uprzedzać mnie przed nimi, nie? No, to trzymajcie się, ja idę se spać, bo się noc zrobiła, papa, pozdrawiam, cześć, papa.